Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na film z przeglądem e, trendów modowych na wiosnę. No i już może troszeczkę na lato, no bo nie sądzę, że to się tak wszystko automatycznie zmieni, jeśli chodzi o lato. Moje podejście do trendów znacie i myślę, że już mam ustalony w głowie taki schemat, e, takie myślenie już na temat e, trendów, na temat mody. E, uważam, że aktualnie wszystko jest modne. Można chodzić absolutnie we wszystkim. Każdy ma swój styl, każdy ma swoje ulubione rzeczy i krytykowanie kogoś lub czegoś, kogoś, kto nosi w sensie te ubrania i czegoś, co jest już niemodne, jest absolutnie słabe, uważam. Ale wiecie, jak to jest. Fajnie wiedzieć, co w trawie piszczy. Ja uwielbiam sprawdzać nowe trendy modowe. Zawsze chcę wiedzieć, co jest nowego i co w trawie piszczy, choćby dlatego, żebym dowiedziała się tego, że na przykład coś, co mam w szafie, jest aktualnie modne. No kurczę, warto o takich rzeczach wiedzieć, warto takie rzeczy mieć w głowie, dlatego też dzisiaj zapraszam Was na taki film, w którym to opowiem Wam, co jest aktualnie modne i przy okazji opowiem Wam, co z tych rzeczy mi się podoba, co bym chciała mieć w swojej garderobie, co ewentualnie mam w swojej garderobie, a czego absolutnie bym do tej mojej garderoby nie wdrażała. Trendy, które mi się absolutnie nie podobają, o tych też Wam dzisiaj opowiem. Wiecie, że na moich kanałach, na moim kanale, ogólnie tutaj na YouTubie, pokazuję taką modę użytkową, czyli taką modę, którą możecie wdrożyć od razu, ubrać na siebie te ubrania i wyjść. Więc nie będziemy się tutaj wspierać, a nie będziemy się tutaj inspirować modą z wybiegów. Oczywiście, że można sobie oglądać, można się zainspirować, można coś kreatywnego z tego stworzyć, ale u mnie mody wybiegowej absolutnie nie znajdziecie, raczej taka moda użytkowa codzienna do założenia, taka tak zwana wearable, wearable, mam nadzieję, że to się tak mówi, wearable, czyli taka po prostu do ubrania na już, więc o tym będziemy rozmawiać. I jeszcze jedna rzecz, bardzo długi, bardzo długi wstęp nam wyjdzie, bardzo długi, ale muszę o tym powiedzieć. Przygotowując się do tego filmu, czytając artykuły, przeglądając filmy największych trendsetterek, które nagrywają na YouTubie, pokazują swoje stylizacje, opowiadają, co będzie modne, natknęłam się w tym sezonie na bardzo dziwną rzecz, a mianowicie taką, że bardzo wiele rzeczy się nie powtarza.
Słuchajcie, bardzo wiele rzeczy się nie powtarza. Powtarza się, powtarza się kilka, kilka rzeczy, o których Wam tutaj wspomnę na początku. Zaznaczę Wam, w którym momencie się to kończy, a większość pozostałych tych trendów jest jakby wymyślona, jakby u każdej z tych trendsetterek, u, każdej, u każdego z tych um, magazynów też modowych te trendy wyglądały nieco inaczej. Te przewidywania na wiosnę i lato wyglądały nieco inaczej, więc skupimy się głównie na tym, co się powtarzało, co jest, co będzie najprawdopodobniej, co jest takim przewidywaniem najbardziej prawdopodobnym, więc o tym sobie dzisiaj opowiemy. Dobrze, więc ten wstęp był bardzo długi, więc zostawcie łapkę teraz w górę, zostawcie subskrypcję, chwilunia przerwy na to, żebyście to zrobiły. Bardzo Was o to proszę, bo jest nas tu pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Siły są wyrównane. pięćdziesiąt procent subskrybent, subskrybentów, subskrybentek, pięćdziesiąt procent niesubskrybentek, więc jeżeli jesteś tu, oglądasz ten film, jesteś niesubskrybentką, to bardzo zapraszam Cię do tego, żebyś tam kliknęła, żeby tam Ci myszka zjechała na prawo czy lewo, kliknęła i e, lecimy. Pierwsza rzecz, o której musimy powiedzieć, to kolor roku. Kolorem roku będzie Peach Fuzz. Jest to kolor taki rozmącony brzoskwiniowy. Nie podoba mi się. Uważam, że jest to kolor nietwarzowy. Nie będzie w nim, wielu osobom nie będzie w nim ładnie. Jest to kolor bardzo taki pastelowy, to, kolor twarzy, bardzo, bardzo, mm, bardzo podobny do koloru twarzy, do koloru ludzkiego ciała, co nie będzie każdemu pasowało. Na pewno nie będzie pasowało osobom, które mają jasną karnację, jasny kolor twarzy, nie są opalone, nie będzie to ładnie wyglądało. Nie podoba mi się ten kolor absolutnie, jeśli chodzi o ciuchy, jeśli chodzi o modę. Z drugiej strony też powiem Wam, że ostatnie przewidywania Pantone, jeśli chodzi o te kolory roku, jakoś tak się nie sprawdzały. Jakoś tak się nie sprawdzały. Ostatnim kolorem, który był rzeczywiście takim boomem, to był taki właśnie rozmącony fioletowy, który do tej pory kocham, a reszta uważam, że absolutnie nie. Gdzieś tam przewidywali żółty, przewidywali szarości, nic absolutnie nie wskazywało na to na ulicach, aby właśnie ten kolor był kolorem roku, więc oni sobie wymyślają, nadają ludziom ten trend, narzucają ludziom ten trend i na tym się jakby kończy, więc nie sądzę, że ten Peach Fuzz będzie kolorem roku. Uważam, że kolorem roku będzie róż, barbiowy róż. Kolejny trend to bermudy. O, proszę Państwa, bermudy, czyli e, shorty dłuższe maksymalnie do kolana.
Przecież ja w tych portkach, mówimy to będą shorty, bermudy na wiosnę i na lato, ja w tych portkach chodzę już dobre od zawsze. Dobre od zawsze. Jeżeli mowa o plus size, no to myślę, że od pięciu sześciu lat śmigam w nich. Czy są to spodnie jeansowe, czy są to spodnie dresowe, czy mogą być chinosy, fajnie wyglądają portki safari, e, właśnie takie, takie krótkie w kolorach safari, czy właśnie chinosy. E, I panowie, i panie w tym fajnie wyglądają. Ja w tym śmigam na e, latem. Nie przejmuję się i do miasta, i na jakieś zwiedzanie wakacyjne. Bermudy teraz będą modne. No ja rozumiem też, że będą modne. Cieszę się z tego. Oczywiście, że się cieszę. Będą modne też bardziej takie spodnie typu w kant. Krótkie spodenki w kant, na przykład eleganckie jakieś właśnie do kolana. Więc takie różne wariacje na tym punkcie będą i ja jestem bardzo na tak. Kolejny trend to jeansowe sukienki. No jeans wraca na wiosnę. Myślę, że nikogo to absolutnie nie dziwi, że jeans powraca w formie właśnie sukienek, w formie spodni, w formie e, katan jeansowych, no bo jest to po prostu coś, co nam się kojarzy z wiosną, więc to musi powrócić po prostu w jaśniejszych kolorach, w ciemniejszych kolorach. No i teraz mowa o sukienkach jeansowych. Ja tutaj bardziej bym stawiała na sukienki z materiału tencel liocel, które to odprowadzają wodę, które to są, nie są takie, nie są z materiału bardzo grubego, ale są bardziej zwiewne, które, w których się nie pocimy, a są bardzo przyjemne, oddychające, więc bardziej bym postawiła na to, ale widziałam też, że pojawiło się kilka stylizacji i propozycji z sukienką ogrodniczką. Ja swego czasu miałam sukienkę ogrodniczkę, ale ją wydałam. Wydałam, sprzedałam, puściłam dalej i teraz troszeczkę żałuję, więc myślę, że zapoluję na coś takiego. Zapoluję na taką sukienkę ogrodniczkę, skoro, skoro będzie modny jeans, to jak najbardziej na tak. Więc jeansowe sukienki, drogie panie, tutaj też jestem na tak. Kolejny trend to metaliczne materiały. Ja mam wrażenie, że te metaliczne materiały już kiedyś były i jak pamiętacie, dawno, dawno temu robiłam takie mierzenie przedsylwestrowe, mierzyłam takie srebrne spodnie z Bonprixa. <laughs> Kto pamięta? Jak znajdę, to wam podlinkuję tutaj. Spodnie metaliczne z, z właśnie z Bonprixa. No więc wszystko, co metaliczne, będzie modne. I właśnie najwięcej takich metalicznych materiałów widziałam na spódnicach i na spodniach, więc te spodnie będą złote, właśnie srebrne, takie ala typu skórzane, tylko ala jakieś tam winylowe, tylko bardzo po prostu takie metaliczne, w metalicznych odcieniach, więc Nie mówię nie, ale uważam, że taki materiał na wiosnę i na lato się nie sprawdzi, dlatego że będzie się robiło coraz cieplej, a takie materiały się będą przyklejać do tyłka i to nie będzie absolutnie nic przyjemnego. Kolejny trend to kokardy. Bardzo mi się podoba ten trend. Uważam, że we wszystkich odsłonach wygląda świetnie. Jako kokardy do włosów, jako wzór, taki print na, na ubraniach, jako biżuteria, tak jak miała ubrane właśnie Jennifer Lopez. Miała po prostu kolczyki koka- kokardowe, czy kokarda zawiązana pod szyję, czy po prostu wszystko inne. Podoba mi się, jestem jak najbardziej na tak. Kiedyś kokardka już była. Miałam kokardkowe kolczyki swego czasu, to chyba były czasy jeszcze liceum, więc ja jestem jak najbardziej na tak, ten trend powraca. Uważam, że kokardy pasują nie tylko małym dziewczynkom, uważam, że dorosłe kobiety również mogą je nosić. To nie jest tak, że gdzieś tam jest jakiś dodatek infantylny, czy dorosłej kobiecie, dorosłej, dojrzałej kobiecie nie wypada nosić kokardy. No kurde, dlaczego nie? Wygląda to uroczo, wygląda to bardzo kobieco, zależy też jaka kokarda, prawda? Więc to y, też ten trend kokard y, również u mnie jest na tak. Kolejny trend. Uśmiecham się, na pewno możecie się domyślić, o czym, o czym tutaj e, będę mówić. To trend niskiego stanu w spodniach i brzucha na wierzchu. Nie, nie, jeszcze raz nie. Te czasy już minęły. <laughs> Te czasy w moim życiu już minęły, kiedy ja te portki nosiłam. Kiedy nabawiłam się wielu kompleksów, ale też w tym czasie miałam troszeczkę nieco inną figurę. Jednak. Więc y, owszem, niech się bawią, niech noszą to młode osoby, które y, jeszcze nigdy nie nosiły takich portek, portków, nie nosiły takich spodni z obniżonym stanem. Niech się tym cieszą, niech próbują. My ten trend mamy już za sobą. My to już na swoich tyłkach nosiłyśmy i ja przynajmniej. I nie chcę do tego wracać. Nie chcę do tego wracać, szczególnie teraz, kiedy po prostu <sighs> kiedy po prostu ten brzuch, nie wiem, nie wiem, co by się wydarzyło. W ogóle byłyby takie portki z niskim stanem dla plus size? Zastanówmy się nad tym. Myślę, że nie. Myślę, że nie, ale to o to chodzi, żeby po prostu był niski stan, biodra na zewnątrz, stan kończący się zaraz nad rowem. Przypominam, to tak, tak, tak wygląda. Niski stan, więc cały brzuch na wierzchu, do tego jeszcze jakiś crop top, nie? Nie. Ja już te czasy mam za sobą. Mnie już denerwuje, jak mam średni stan. Średni stan dociera lekko po, poniżej, e, poniżej pępka.
I mnie już to denerwuje. Ja już czuję, że muszę to podciągnąć. <laughs> Że muszę podciągnąć te portki. Więc y, tylko wysoki stan dla mojego i waszego <laughs> bezpieczeństwa i samopoczucia. Kolejny trend, lakierowana skóra. E, w sensie skóra, nie skóra. Może być skóra, może być nie skóra. Uwielbiam. Uwielbiam ten trend. Lakierowane torby, lakierowane buty. Uważam, że wygląda to bardzo ładnie, uroczo, elegancko. Słynna torebka z Yves Saint Laurent e, w kolorze czekolady, w kolorze czerni. Prezentuje się cudownie. Swego czasu, dawno, dawno temu, myślę, że to było dobre dwanaście lat temu, miałam taką czarną, dużą czarną torbę lakierkową z Avonu. Uwaga. Z Avonu. Czułam się w niej genialnie. Ona była czarna, właśnie błyszcząca. Do tego miałam wielkie czarne okulary. No po prostu pancia na sto dwa wtedy było. Zresztą co tutaj dużo mówić o mojej, mam taką też zimową lakierkową torbę, kocham, no po prostu kocham te, te lakierkowe dodatki, szczególnie właśnie torebki, buty też jak najbardziej. Mówimy tutaj o trendach, które nie są e, żadnym odkryciem, to już wszystko było, to już wszystko widziałam. Czekam cały czas na coś nowego, czekam na coś, co mnie po prostu rozwali. Jeden trend tutaj jest taki, który, który, który bardzo mi się podoba i za chwileczkę do niego dojdziemy. Kolejny trend to długość maxi. Tym też nie jestem zdziwiona. W ostatnich, w ostatnich przepowiadaniach była chyba długość maxi w ogóle, jeżeli macie ochotę sobie pooglądać e, archiwalne, archiwalne filmy z trendami, no to zapraszam Was na playlistę. Jest cała playlista z, z przewidywaniami na zimę i na wiosnę. Myślę, że warto sobie też tak po czasie obejrzeć, zobaczyć, czy co się spełniło, a co się nie spełniło tak naprawdę. Więc ta długość maxi, myślę, że już o niej kiedyś gadałam, ale tutaj głównie chodzi o spódnicę. Chociaż o sukienki też. E, moja sukienka weselna na pewno będzie maxi. I moja mama też coś przebąkiwała o sukience maxi, jeśli chodzi o kiecę weselną. Także, no widzicie, trendy to trend. Kolejny trend to cekiny. Po raz kolejny nawiązujemy tutaj do kiecki weselnej. W ogóle to jeżeli jeszcze nie widziałyście moich planów zakupowych, nagrałam taki film z planami zakupowymi, w którym to dzielę się właśnie tymi, tym wszystkim, co mam zamiar kupić, no to wpadajcie tam, zobaczcie sobie. Tam mówiłam właśnie o mojej kiecce weselnej, którą planuję kupić. No i właśnie ona jest, ta kiecka, gdzieś tam ciągnie mnie w stronę właśnie cekinów, takich błyskotek, jakichś brokatów. Tutaj jest mowa o cekinach, cekiny, mm, jak najbardziej na tak, coś błyszczącego, chociaż nie wiem, cekiny bardziej mi się kojarzą z tym, mm, z, z, z jesienią i z zimą, z takimi błys-, błyskami, z, Z Nowym Rokiem, z karnawałem. No nie wiem, nie wiem, czy cekiny są fajnym, fajnym odkryciem i fajnym dodatkiem na przykład na czerwiec, kiedy to może być naprawdę upalnie, kiedy to gdzieś tam, wiecie, szuracie, szuracie, szurają te cekiny, które nie są naj, najprzyjemniejszym materiałem, jeśli chodzi o kontakt właśnie materiał skóra. Mm, byłabym ostrożna tutaj. Kolejny trend to koszulki polo, czyli koszulki z kołnierzykiem. O ile bardzo mi się podobają u panów koszulki polo, to ja sobie daruję. Ja sobie daruję, nie wiem, jest tyle różnych fajnych bluzeczek i gór, że taka koszulka polo, no musiałabym mieć oczywiście tą koszulkę dłuższą, więc chyba sobie daruję, jeśli chodzi o, o tą koszulkę z kołnierzykiem, ale u panów mi się podobają. Kolejny trendzik to są t-shirty, shirty i w ogóle bluzeczki z takim wycięciem nad biustem. W sensie macie całość zabudowaną i, i nie macie dekoltu, tylko macie po prostu taką dziurę. <laughs> Taką dziurę nad cyckami, nie? No. Fajnie to wygląda, trochę zalotnie. Gdzieś tam te wycięcia ciągle za nami łażą, gdzieś tam te wycięcia ciągle są, ale wiecie, wiecie o co chodzi. To będzie taka szybki, to będzie taki szybki strzał, jeżeli w ogóle. Jeżeli w ogóle to będzie taki szybki strzał, tak jak z dziurami na ramionach. Był taki po prostu szybki strzał, że był trend na cold shoulder, czyli po prostu takie dziury tutaj na ramionach. I to ten trend bardzo szybko wystartował, bardzo szybko się skończył. A co z tymi ciuchami? <laughs> I co potem zrobić z tymi ciuchami? Oczywiście, że możemy je nosić poza modą, ale to już później wyglądało dziwnie. Później już te ciuchy, bo później, później te ubrania, później te bluzki. Fajna bluzka, patrzysz na, na dziewczynę, fajna bluzka, ona ma dziurę. Normalnie ma dziurę, nie żeby było to jakiś, jakiś dekolt y, typu hiszpański, czy dekolt właśnie taki łódkowy, tylko po prostu miała dziury po dwóch stronach. I ja wiem, bo ja też taką koszulkę miałam, ja też taką bluzkę miałam i to już później wygląda dziwnie, więc no zobaczymy, jak się tutaj ten trend rozwinie. Kolejne przewidywanie trendów to jest print róży. Więc jeżeli mówimy o kwiatowych printach, to zwróćmy uwagę na róże. Przepraszam. No jeśli chodzi o róże, no to ja mam takie mieszane uczucia, bo bardzo lubię ten, ten print. Róże są bardzo takie um, ciężkie i takie mocne w przekazie, ale można przesadzić. Można tutaj przesadzić, więc yy, te róże bardziej kojarzą mi się z takimi wzorami Dolce Gabbana, z takimi właśnie przaśnymi, przepastnymi, z takim, z takim super printem róży. Gdzieś tam może pojedyncza, po, pojedyncza, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, jakoś tak, yy, nie wiem, czy ubrałabym sukienkę w róże.
Może bym ubrała. Mój ulubiony, ulubiony trend i na tym trendzie skończymy to, co się tutaj, co, co, to o czym mówiłam na początku, że się te trendy po, powielały i mamy tutaj trend, trend, który nazywa się Mob Wife Trend. W opozycji zupełnej do, do trendu Old Money mamy tutaj typową żonę mafioza, żonę z rodziny Soprano, Griseldę z najnowszego serialu. Jeżeli nie widzieliście na Netflixie, to polecam wam serdecznie. Griselda tam była po prostu e, petarda, petarda, kobieta, kobieta rakieta, <laughs> jak to się mówi. No ten styl to jest właśnie tak, panterka, wzory typu Versace, łańcuchy, złoto, masa pierścionków, wielkie kolczyki, futro, czerń, być może czerń od stóp do głów, lub taka pstrokacizna, na pewno futro, na pewno wielkie czarne okulary, e, te lakierkowe torebki, lakierkowe dodatki, szpile, to też na pewno jest taka kropka nad i, więc jest to właśnie trend na żonę mafioza, na żonę, która ocieka bogactwem, ocieka złotem, pieniędzmi i no. <laughs> No więc tak to, o, tak to wygląda. Ten trend podoba mi się o wiele bardziej niż Old Money. Old Money to było takie nudziarstwo. Nudziarstwo. Ja rozumiem, że klasyka, że ponadczasowość, ale taka żona mafioza, taka stylizacja, taki kicz. Kocham. Kocham to po prostu, kocham takie stylizacje. Uwielbiam takie przeskalowanie wszystkiego. I uwielbiam też modę właśnie za to, że mamy modę na old money, na minimalizm, na beże, na, na brak loga, na po prostu dobrej jakości ciuchy. A za chwilę wjeżdża Griselda w panterkowym kombinezonie, w kowbojkach, z burzą loków w futrze. Po prostu kocham te przeciwieństwa, kocham te dwa bieguny mody i ten trend no, jest zdecydowanie ciekawszy i zdecydowanie można bardziej poszaleć, jeśli chodzi o dodatki. E, jeśli chodzi o kolczyki, jeśli chodzi o złoto, jeśli chodzi o jakieś, e, wiecie, takie statementy, fashion statementy, takie wielgachne rzeczy, które wam robią po prostu mm, stylówę. Ja jestem jak najbardziej na tak. Więc na tym momencie kończymy mm, to, co się mm, powtarzało, a zaczynamy jakieś takie przewidywania, które są nie do końca, to wam od razu, to was od razu informuję, są takie nie do końca potwierdzone. I mam tutaj kardigany i koszule flanele. Kardigany nie od dziś wiadomo, że kocham, uwielbiam i chodzić będę. Czy one będą w W modzie czy nie będą? Ja w tych kardiganach będę chodzić cały czas, więc kardigany powracają, wracają. Ja nie wiem, u mnie nigdy się nie skończyły, mam wrażenie. Koszule flanelowe wracają. Właściwie to nie wiem, czemu koszule flanelowe wracają na wiosnę i na lato. Powinny wracać koszule muślinowe, koszule lniane, a tu wracają flanelowe, gdzie flanelowe bardziej kojarzą się z zimą. No ale wracają koszule flanelowe jako taka narzutka na t-shirty. Nie wiem, czy lubicie ten trend, ja kocham, uwielbiam. I ten trend narzucenia koszuli na t-shirt to jest moja taka słabość. Tak chodzi ubrany mój mąż, po prostu. Tak się poznaliśmy, tak chodził ubrany właściwie. Dżinsy, t-shircik i koszula w kratę. Bardzo uroczo, bardzo wspaniale. Sama lubię też tak chodzić. E, ta koszula w kratę jest z taką narzutką, takim le- lżejszym dodatkiem też do stylizacji. Fajnie to wygląda. Wygląda to tak luzacko, luźno właśnie, um, trochę roboczo, zależy od kraty, nie? Zależy też jaką, zależy też jaką kratę dokładamy do tej stylizacji, ale wygląda to fajnie i bardzo mi się podoba i sama też tak będę chodzić. Mam kilka koszul w kratę. Tylko ostatnie dwa. Ostatnie dwa trendy to są perły, tylko że perły to już tylko mówimy o biżuterii. Biżuteria yy, perłowa. Mam, mam wrażenie, że to nigdy nie wyszło z mody, ale powróciło według kogoś tam. I ciekawe doły. I tutaj też pewna, pewna trendsetterka, influencerka zwraca uwagę na to, że w tym sezonie będziemy bardziej zwracać uwagę na dół, czyli wszystko, co się będzie działo od pasa w dół. No bo jeżeli mowa o cekinach, no to od razu są spódnice cekinowe. Jeżeli mowa o metalicznych, metalicznych materiałach, no to teraz mówimy o spodniach i mówimy o, też o spódnicach, więc wszystko, co się będzie działo, te szaleństwa i te trendy i wzory i te wszystkie świrowania będą działy się jakby od pasa w dół, czyli te dolne części garderoby będą przykuwały wzrok, tak jak do tej pory przykuwała wzrok góra. Dajcie mi znać, czy wy jesteście team góra, czy jesteście team dół. Ja zdecydowanie jestem team góra. Dobieram gładkie, zwykłe doły, spodnie. Zazwyczaj, jeżeli mówimy, jeżeli nie jest to sukienka, ale są zwykłe, gładkie doły i szalona góra kolorowa, wzorzysta i zazwyczaj tak to mam dobrane i tak wygląda moja garderoba. A teraz ma być zupełnie na odwrót, czyli stonowana góra, białe bazy, bez szaleństw, a szaleństwo dzieje się na dole. Więc ciekawa jestem waszej e, opinii, czy jesteście team góra, czy jesteście team dół. Napiszcie mi też, co wam się najbardziej spodobało z tych Z tych trendów modowych, czy coś macie w swojej szafie już? A na pewno coś macie. <laughs> Stawiam, że na pewno coś macie z tego, co tutaj powiedziałam. Czy planujecie coś dołożyć? Eee, czekam na wasze opinie oczywiście. Co wam się spodobało, co wam się nie spodobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym. Zróbcie jakiś hałas na dole, zaszalejcie po prostu tam w, w subskrypcjach i w, w, w łapkach w górę. No, wpadajcie też na mój kanał vlogowy, wpadajcie na, e, na Instagrama, na kanale vlogowym. Już niedługo będzie się działo, też zapowiadam. Wyjazdy wakacyjne w tym roku to będzie petarda. Nie chcę nic mówić, nie chcę nic mówić, ale już, już tematyka, tematyka wakacyjna powoli się wkrada do naszego życia. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat naszego właśnie wyjazdu wakacyjnego, no to zapraszam Was na kanał vlogowy. No, wpadajcie, wpadajcie, zostawcie po sobie ślad. A ja kończę dzisiejszy film. Mam nadzieję, że coś Wam podpowiedziałam, że, że coś się dowiedziałyście o nowych trendach. Już Magdalena, skończ, waść wstydu oszczędź. Żegnam się, cześć, pa.